Tajne wiadomości. Nadszedł nowy dzień i przygotowujesz się na spotkanie z Wiktorem i Narą. Czekają na ciebie w kawiarni, aby usłyszeć najnowsze wiadomości. Wiktor napisał do ciebie, mówiąc, że nie może się doczekać, kiedy cię zobaczy. Przybywasz tam, dysząc ciężko, i widzisz Narę i Wiktoria usadowionych przy ulubionym stole Nary.
Dokładnie na czas.
Witaj, witam perełka. Cieszę się, że do mnie zadzwoniłaś.
Jesteś teraz częścią tego zespołu. Chciałam się z tobą zobaczyć. Zawsze pracujemy i na jawie, i we śnie.
Czuję się tak samo.
Mam nadzieję, że masz dobre wieści.
Opowiadasz im wszystko o wieży i cieniach, które zaatakowały Ashera i ciebie. Potem o spotkaniu z Hunterem i o tym, co ci powiedział o Loganie.
Nie mogę uwierzyć, że za tym stoi strażnik krainy snów. Sytuacja jest znacznie poważniejsza niż myślałam.
Kim jest ta osoba?
Jest jednym z najpot- najpotężniejszych marzycieli wrogiem. Tylko to się liczy. Przynajmniej teraz wiemy, że wdepnęliśmy w to głęboko. A co z tym facetem, który ci pomógł, jaki on jest? Jest arogancki, bardzo odważny. Walczył jak w filmie. Jest niewiarygodnie zręczny.
Wygląda na to, że może być wam bardzo pomocny.
Plus, jeśli Logan mu ufał.
W drzwiach kawiarni pojawia się znajoma osoba.
Hunter!
Wasza trójka wpatruje się w niego, gdy się do ciebie zbliża. Lennox, nie spodziewałem się, że ciebie tutaj zobaczę.
Ja mam, ja mam imię, pozwól, że przedstawię ci. To są moi przyjaciele. To jest Wiktor Kraus, lekarz Logana.
Miło mi cię poznać. Jestem cywilem, że tak powiem.
A to jest Nara, moja bliska przyjaciółka i mózg tej operacji.
Hej.
Czy cześć? Co w nią nagle wstąpiło?
Co cię tu sprowadza? Nigdy wcześniej cię nie widziałam w tej okolicy.
Przeniosłem się na tę uczelnię. I jestem tutaj, bo mam wykłady.
Nie mówiłeś, że mieszkasz w Lunescape.
College to obowiązek, a Lunescape jest moim priorytetem. Perełka właśnie opowiadała nam o wszystkim, co odkryła. Powiedziała, że znalazła jakąś tajną wiadomość. Jaką?
Poproś go o przetłumaczenie wiadomości z łaciny, nie dowiedz się. Lekarze znają łacinę, prawda?
No, nie płynnie, ale tak.
Zatem powinieneś być w stanie przetłumaczyć tę wiadom- wiadomości.
Piszesz wiadomość na telefonie i przekazujesz telefon Wiktorowi. Hmm, to nie będzie łatwe.
Czekaj, włączyłam słownik, pomogę ci.
Zastanawiają się nad tym przez kilka chwil, podczas gdy Hunter i ty czekacie. Nie możemy znaleźć tego jednego słowa. Trzy sztuczki czegoś potrzeba trzech. Patrzysz na słowa, które pobudza twoją pamięć. Łapacz snów twojej babci wisiał na ścianie w kuchni. Rozpoznajesz litery i zdajesz sobie sprawę, że tworzą napis.
Marzyciele! Potrzeba trzech marzycieli.
Skąd wiesz?
To słowo zostało napisane na łapaczu snów mojej babci i oznacza marzyciela.
Bardzo dobrze, masz teraz cały napis.
Potrzeba trzech marzycieli, aby odkryć sekret. Świetnie, mamy mnie, Ashera, a teraz także Huntera.
Wszystko ułożyło się idealnie.
Już zaoferowałeś nam swoją pomoc.
Dobra, do zobaczenia.
Myślałam, że zostajesz z nami.
Innym razem, do zobaczenia, ludzie. Wiktor uprzejmie kiwa głową, podczas gdy Nara rumieni się i wpatruje w swój laptop.
Czy to możliwe?
Mówiłaś, że wczoraj został ranny w Lunescape.
Tak, czemu?
Coś z nim jest nie tak. Nie wiem dokładnie co, ale myślę, że powinien zbadać go lekarz.
Myślisz, że taką ranę można przenieść do realnego świata? Marzyciele często bywają wyczerpani i zestresowani, ale obrażenia fizyczne...
Nie lekceważ wpływu mózgu na ciało. Sam stres może spowodować ogromne szkody.
Trudno to ludziom wytłumaczyć, przekażę mu to. I polecę mu ciebie jako świetnego lekarza.
Moje drzwi są zawsze otwarte dla wszystkich marzycieli. Czuję, że w twojej grupie powoli tworzy się pewna dynamika.